Słońce chyliło się ku zachodowi nad złotymi polami Wierzbowej Doliny na Podlasiu, malując niebo odcieniami pomarańczu i fioletu. Ale dla szesnastolatki Elżbiety Eli Majewskiej piękno tego wieczoru zginęło w oparach strachu. Piekły ją nadgarstki, mocno związane szorstkim sznurem do chropowatej kory starego dębu. Okrutny, drwiący śmiech odbijał się echem wokół niej, gdy w gasnącym świetle majaczyły trzy postacie. Dręczyciele ze szkoły znowu ją sobie upatrzyli, ale tym razem posunęli się za daleko. Przywiązana do tego drzewa, samotna i upokorzona, Ela nie miała pojęcia, że jeden telefon zmieni wszystko i sprowadzi burzę, której nikt w tej małej wiosce nie mógł przewidzieć. Hej, jeśli jesteś tu nowy i kochasz historię o odwadze i powrotach na szczyt, kliknij przycisk subskrypcji i dołącz do naszej społeczności. Dopiero zaczynamy. Ela nie była taka jak inne dzieciaki w Wierzbowej Dolinie. Była cicha, niemal niewidzialna w swoich znoszonych dżinsowych ogrodniczkach i warkoczu, który zwisał jej na plecach jak lina. Gospodarstwo jej rodziny, rozległa mozaika pól żyta i ziemniaków, było jej światem. Dorastała, dojąc krowy przed świtem, naprawiając płoty z tatą i czytając książki z pozaginanymi rogami w cieniu tego samego dębu, pod którym teraz stała bezradna. Szkoła była inna. W jej liceum nieśmiałość czyniła ją celem. Jej wyblakłe ubrania i cichy sposób bycia działały jak neon na dzieciaki, takie jak Tomasz Tomek Wilk, pewny siebie klasowy sportowiec z uśmieszkiem ostrym jak brzytwa oraz jego poplecznicy Lila i Krystian, którzy podążali za nim jak wilki za przywódcą stada. Zaczęło się niewinnie. Chichoty na korytarzu, karteczki wsuwane do jej szafki ze słowami dziwaczka i oferma nabazgranymi koślawym pismem. Ela trzymała głowę spuszczoną, ściskając książki jak tarczę. Ale Tomek miał talent do okrucieństwa i tej wiosny postawił sobie za cel złamanie jej. Myślisz, że jesteś od nas lepsza, wieśniaczko? Prychnął pewnego dnia w stołówce, na tyle głośno, by usłyszała cała sala. Ela poczerwieniała, wbijając wzrok w linoleum na podłodze. Nie uważała, że jest lepsza. W ogóle niewiele o sobie myślała. Gdy nadeszło lato, prześladowania nasiliły się. Pewnego dnia Tomek i jego ekipa poszli za nią do domu, obrzucając ją kamykami, gdy szła polną drogą do swojego gospodarstwa. Biegła, łapiąc z trudem oddech, ale oni byli szybsi, a ich śmiech gonił ją jak cień. Wtedy wpadli na pomysł, chory, pokręcony pomysł, który doprowadził do dębu. Był piątkowy wieczór, powietrze gęstniało od zapachu skoszonej trawy i nadchodzącego deszczu.
Ela wracała z biblioteki z plecakiem ciężkim od książek, gdy stary samochód Tomka z piskiem opon zatrzymał się obok niej. Zanim zdążyła zareagować, Krystian chwycił ją za ramiona, a Lila chichotała, wyciągając zwój liny z bagażnika. Nauczysz się, gdzie twoje miejsce, Elu, powiedział Tomek, a w jego oczach błysnęło coś mrocznego. Zaciągnęli ją do dębu, kilometr od domu jej rodziny, ukrytego za zakrętem drogi. Walczyła, kopiąc i wyrywając się, ale była drobna, a oni silni. Lina wpiła się w jej nadgarstki, gdy przywiązywali ją do pnia, a jej trampki szurały po ziemi. Tomek nachylił się blisko, jego gorący oddech musnął jej ucho. Zobaczymy, ile czasu zajmie, zanim ktoś się tobą przejmie, wieśniaczko. Potem zostawili ją tam, a ich śmiech rozpłynął się w zmierzchu, gdy nadciągały burzowe chmury. Serce Eli waliło, a pierś ściskał strach. Liny były zbyt ciasne, wrzynały się w skórę. Próbowała poruszać nadgarstkami, ale węzły trzymały mocno. Na polu panowała cisza, przerywana jedynie szelestem łanów żyta i odległym pomrukiem grzmotu. Była sama, tak przynajmniej myślała. Ale Ela miała sekret, który trzymała nawet przed rodzicami. Sekret, który czynił ją kimś więcej niż tylko cichą dziewczyną z farmy, którą wszyscy lekceważyli. W tylnej kieszeni miała telefon. Tani telefon z klapką, na który zaoszczędziła z pieniędzy za drobne prace. A w tym telefonie był numer, który znała na pamięć, ale nigdy nie dzwoniła. Numer należący do kogoś, kto mógł zamienić ten koszmar w coś zupełnie innego. Jej drżące i poobcierane palce szukały telefonu. Wypadł jej raz, drugi, ale złapała go, wstrzymując oddech, gdy go otwierała. Ekran zaświecił słabo, jak lina ratunkowa w gęstniejącym mroku. Wybrała numer, a serce biło jej jak szalone, gdy słyszała sygnał raz, dwa, trzy razy. Wtedy odezwał się głos, niski i opanowany, przecinający trzaski jak ostrze jedwab. Ela, co się stało? To był on, jej mąż, Kacper Majewski, człowiek, którego nikt w Wierzbowej Dolinie nie znał. Człowiek, który w tej samej chwili znajdował się tysiące kilometrów dalej, w tajnej lokalizacji ze swoją jednostką GROM, wyszkoloną do radzenia sobie z sytuacjami o wiele bardziej niebezpiecznymi niż małomiasteczkowy wybryk. Ale dla Kacpra to nie był tylko wybryk. To była sprawa osobista. Głos Eli załamał się, gdy wyszeptała: Kacper, potrzebuję cię. Oni przywiązali mnie do drzewa. Nie musiała mówić nic więcej. Ton Kacpra zmienił się, ciepło zastąpiła stalowa nuta. Gdzie jesteś? Dokładna lokalizacja, już powiedziała mu. Wierzbowa Dolina, dąb przy starej młynarskiej drodze, kilometr od gospodarstwa.
Zachowaj spokój, już jadę, nie rozłączaj się. Linia pozostała otwarta, jego głos był stałym punktem oparcia, gdy słyszała, jak w tle wydaje rozkazy, a jego zespół mobilizuje się z precyzją dobrze naoliwionej maszyny. Ela nie wiedziała, jak on się tam dostanie, ani ile to potrwa, ale wiedziała jedno. Kacper Majewski nigdy nie łamał obietnic. Aby zrozumieć, dlaczego Ela, 16-letnia dziewczyna z farmy, miała męża operatora GROM-u, musimy cofnąć się o 2 lata. Ela nie zawsze była sama w swoim cichym świecie. W wieku 14 lat poznała Kacpra na festynie miejskim, gdy był w domu na przepustce z Wojska Polskiego. Miał 22 lata, był barczysty i cichy, a jego oczy zdawały się przenikać przez jej mechanizmy obronne. Połączyła ich wspólna miłość do starej muzyki ludowej i prosta radość z obserwowania świetlików o zmierzchu. Kacper nie był jak chłopcy z Wierzbowej Doliny. Słuchał, kiedy mówiła i nie śmiał się z jej marzeń o zobaczeniu świata poza farmą. Ich więź była natychmiastowa, niezaprzeczalna, a pod koniec tamtego lata wzięli ślub w tajemnicy, w małej kapliczce tuż za granicą województwa. Jej rodzice nie wiedzieli, nikt nie wiedział. Kacper wyjechał następnego dnia, obiecując, że wróci, gdy skończy się jego tura. Utrzymywali kontakt przez listy i rzadkie telefony, jej tajną linię życia z człowiekiem, który sprawiał, że czuła się dostrzeżona. Ale Kacper nie był zwykłym żołnierzem. Był z GROM-u, części elitarnej jednostki szkolonej do najniebezpieczniejszych misji na ziemi. Ela nie znała szczegółów, nie mogła ich znać, biorąc pod uwagę tajny charakter jego pracy, ale wiedziała, że jest tam, robiąc rzeczy, których większość ludzi nie mogłaby sobie wyobrazić. A teraz, przywiązana do tego drzewa, zadzwoniła do niego, nie wiedząc, czy jest na pustyni, na drugim końcu świata, czy w dżungli, w jakimś nienazwanym kraju. Wiedziała tylko, że jest jej jedyną nadzieją. Z powrotem pod dębem pierwsze krople deszczu zaczęły spadać, zimne i ciężkie na twarzy Eli. Bolały ją nadgarstki, a lina ocierała skórę do krwi. Ściskała telefon, a głos Kacpra był stałym pomrukiem w jej uchu. Jestem w transporcie, Elu. Czas dotarcia 3 godziny. Wszystko będzie dobrze. Tylko mów do mnie. 3 godziny wydawały się wiecznością, ale jego głos utrzymywał ją przy ziemi. Opowiedziała mu o dręczycielach, o okrucieństwie Tomka, o tym, jak próbowała być silna, ale czuła, że pęka. Kacper słuchał, a jego milczenie było ciężkie od powstrzymywanej furii. Pożałują tego, powiedział w końcu. Jego głos był niski i groźny. Obiecuję ci to. Tymczasem w Wierzbowej Dolinie Tomek, Lila i Krystian świętowali swój żart przy ognisku na skraju miasta. Podawali sobie puszki taniego piwa, śmiejąc się, że Ela pewnie teraz ryczy w niebogłosy.
Nauczy się, gdzie jej miejsce, powiedział Tomek, wrzucając patyk do ognia. Lila zachichotała, ale Krystian poruszył się niespokojnie, spoglądając na ciemniejące niebo. Jesteś pewien, że powinniśmy ją tam zostawić? Idzie burza. Tomek machnął na niego ręką. Nic jej nie jest. Pewnie już się rozwiązała. Niech wraca do domu w deszczu. Nie wiedzieli, że wojskowy samolot transportowy przecina nocne niebo, niosąc człowieka, który stawił czoła terrorystom i watażkom bez mrugnięcia okiem, a teraz miał bardzo osobistą misję. Zespół Kacpra wylądował na małym lotnisku pod Białymstokiem, gdzie czekał czarny SUV. Był w cywilnych ubraniach, dżinsach, flanelowej koszuli i czapce z daszkiem naciągniętej nisko, ale pięciu mężczyzn z nim było w pełni profesjonalnych, ich ruchy precyzyjne i skoordynowane. To nie byli zwykli żołnierze, to był GROM, wyszkolony do działania w cieniu. Kacper poinstruował ich, gdy pędzili w kierunku Wierzbowej Doliny. Jego głos był krótki. To sprawa osobista. Moja żona ma kłopoty. Wchodzimy, zabieramy ją, wysyłamy wiadomość. Żadnych ofiar, ale zapamiętają to jego zespół skinął głową bez pytań. Ufali Kacprowi swoim życiem, a teraz byli tu dla Eli. Z powrotem przy drzewie Ela drżała, a deszcz przerodził się w stałą ulewę. Bateria jej telefonu umierała, ekran migotał, a głos Kacpra trzeszczał. Trzymaj się, Elu. Jesteśmy blisko. 20 minuta. Skinęła głową, chociaż nie mógł jej zobaczyć, szczękając zębami. Burza się nasilała, błyskawice rozdzierały niebo. Pomyślała o rodzicach, którzy pewnie umierali z niepokoju, i o Tomku, który nigdy nie poniesie konsekwencji za swoje okrucieństwo. W jej piersi zapłonął gniew, iskra buntu, której wcześniej nie czuła. Nie była tylko ofiarą, była żoną Kacpra Majewskiego. Reflektory suwa przecięły deszcz, gdy z rykiem wjechał na młynarską drogę. Kacper wyskoczył, zanim pojazd się zatrzymał, a jego buty z pluskiem uderzyły w błoto. Zobaczył ją, Elę, przemoczoną i drżącą, przywiązaną do drzewa jak zapomniany strach na wróble. Serce mu się ścisnęło, a wściekłość i poczucie winy walczyły w jego piersi. Był na drugim końcu świata, walcząc za obcych, podczas gdy jego żona cierpiała tutaj. Podbiegł do niej, jego nóż błysnął, gdy jednym szybkim ruchem przeciął liny. Opadła w jego ramiona. Jej ciało drżało, ale jej uścisk był mocny. Przyszedłeś, wyszeptała.
Zawsze, powiedział. Jego głos był pełen emocji, ale Kacper jeszcze nie skończył. Pomógł Eli wejść do suwa, gdzie jeden z jego kolegów z zespołu owinął ją kocem. Zostań tutaj, powiedział jej, skanując wzrokiem horyzont. Mamy coś do załatwienia. Ela chwyciła go za rękę. Jej głos był pewny, mimo wyczerpania. Nie rób im krzywdy, Kacper. Po prostu daj im do zrozumienia. Skinął głową, chociaż ogień w jego oczach mówił, że dopilnuje, by nigdy nie zapomnieli tej nocy. Kacper i jego zespół wytropili Tomka, Lilę i Krystiana przy ognisku. Deszcz przegonił większość imprezowiczów, ale trójka dręczycieli wciąż tam była, nieświadoma burzy, która miała się nad nimi rozpętać. Kacper wszedł w światło ognia, jego sylwetka wyglądała imponująco na tle migoczących płomieni. Tomek podniósł wzrok, a jego uśmieszek zniknął, gdy zobaczył sześciu mężczyzn za Kacprem. Ich twarze były nieodgadnione. Kim do diabła jesteś? Zażądał Tomek, wstając. Kacper nie odpowiedział. Zamiast tego podszedł bliżej, a sama jego obecność wystarczyła, by Krystian cofnął się o krok. Przywiązaliście moją żonę do drzewa, powiedział Kacper. Jego głos był spokojny, ale przepełniony groźbą. Tomek zaśmiał się nerwowo. Teraz, Ela, ta oferma jest twoją żoną. Żartujesz? Kacper się nie uśmiechnął. Nie musiał. Jego zespół rozproszył się, otaczając ognisko. Ich ruchy były ciche i precyzyjne. Oczy Lili rozszerzyły się, a Krystian wyglądał, jakby chciał uciec. To działa tak, powiedział Kacper. Przeprosicie Elę i ma to być szczere. I nigdy więcej się do niej nie odezwiecie. Jeśli to zrobicie, będę wiedział i wrócę. Tomek próbował zgrywać twardziela, wypinając pierś. Nie boję się ciebie, gościu. Kacper przechylił głowę i jednym płynnym ruchem wytrącił Tomkowi puszkę piwa, którą trzymał, wykręcając mu ramię na tyle, by syknął z bólu. Powinieneś się bać, powiedział cicho Kacper. Nie masz pojęcia, kim jestem. Puścił Tomka, który cofnął się, a jego brawura zniknęła. Lila płakała, a Krystian mamrotał przeprosiny drżącym głosem. Zespół Kacpra nie odezwał się ani słowem. Nie musieli. Ich obecność wystarczyła. Następnego dnia w Wierzbowej Dolinie aż huczało. Tomek, Lila i Krystian pojawili się w gospodarstwie Eli. Ich twarze były blade, a przeprosiny wymuszone, ale szczere. Kacper stał za Elą ze skrzyżowanymi ramionami, nie spuszczając wzroku z trójki nastolatków. Wieś nie znała całej historii, tylko tyle, że pojawił się tajemniczy mąż Eli, a dręczyciele szybko się poddali. Plotki rozprzestrzeniały się jak pożar. Był żołnierzem, najemnikiem, duchem. Eli to nie obchodziło. Miała Kacpra i po raz pierwszy czuła się nietykalna. Następne tygodnie były punktem zwrotnym.
Kacper wziął urlop, by zostać z Elą, pomagając jej rodzicom w gospodarstwie i ucząc ją, jak się bronić. Pokazał jej podstawy samoobrony, jego ręce były delikatne, ale stanowcze, gdy prowadził ją przez ruchy. Jesteś silniejsza niż myślisz, powiedział jej pewnego wieczoru, gdy siedzieli pod dębem, teraz symbolem jej odporności. Ela uśmiechnęła się, a jej cicha siła rosła z każdym dniem. Zaczęła odzywać się w szkole, jej głos był pewny, a głowa wysoko uniesiona. Dręczyciele trzymali dystans, a miasteczko zaczęło postrzegać ją inaczej, nie jako cichą dziewczynę z farmy, ale jako kogoś, kto stawił czoła ciemności i wyszedł z tego silniejszy. Kacper w końcu musiał wrócić do swojej jednostki, ale zostawił Eli obietnicę. Jestem zawsze jeden telefon stąd. Trzymała jego numer blisko, ale nie potrzebowała go już tak często. Znalazła własną siłę, wykutą w ogniu tamtej deszczowej nocy. Dąb wciąż stał. Jego kora poznaczona bliznami, ale gałęzie sięgały ku niebu, tak jak Ela. I tak Wierzbowa Dolina nauczyła się lekcji, której nigdy nie zapomni. Nigdy nie lekceważ cichych. Mogą mieć męża z gromu i ogień w sercu, którego żaden dręczyciel nie ugasi. Hej, dzięki za wysłuchanie historii Eli do samego końca. To przypomnienie, że odwaga może pochodzić z najbardziej nieoczekiwanych miejsc. Teraz chcę usłyszeć od was. Skąd oglądacie ten film? Zostawcie nazwę swojego miasta lub województwa w komentarzach poniżej i zobaczmy, jak daleko dotarła ta historia.